Ja jestem z pokolenia, dla którego szczytem marzeń było pojechać do Niemiec, zarobić trochę marek, kupić golfa rozbitego, przywieźć go do Polski i czuć się lepszym człowiekiem. A największym marzeniem było pojechać do Stanów, posiedzieć trzy lata, zarobić piętnaście tysięcy dolarów i do końca życia być ustawionym. W związku z tym, jak przyszedł osiemdziesiąty dziewiąty rok, to dla mnie było to wydarzenie epokowe i wielka szansa. Ja nigdy nie przypuszczałem, że dożyję takich czasów, a też one zaczęły się w momencie, kiedy ja wchodziłem w dorosłe życie. Jak chodziłem na imprezy, to moi koledzy palili, papiero, papie, palili papierosy i mówili: życie ucieka, trzeba by coś zrobić. Ja mówię, ale to zróbmy. Ale co? No to polej. Ja mówiłem, knajpę otwórzmy. A oni mówili, ale gdzie? Ja mówię, nie wiem, bo żeśmy jeszcze z imprezy nie wyszli. A oni mówili, no to polej. A potem mówili, ale skąd weźmiemy kasę? Ja mówię, pójdziemy do banku, banki dają pieniądze. Ale który bank ci da? Ja mówię, nie wiem, bo żeśmy jeszcze z imprezy nie wyszli. No to polej. I tak było w następnym roku, mówili, rok już minął. I znowu, i znowu. I po pięciu latach ktoś mówi, wiecie, a szwagier mój otworzył cztery lata temu i świetnie mu idzie. Ja mówię, a ja mówiłem pięć lat temu. A oni mówią, a kto wiedział, że szwagier się strzeli w temat? No to polej. O, ja mam czworo dzieci i staram się ich czegoś nauczyć. Dzieci nie można powstrzymać, można ich tylko ostrzec, w związku z tym i tak zrobią swoje. Ale mm, życie mnie czegoś nauczyło i być może to by się nigdy nie wydarzyło, gdyby nie dalsze moje doświadczenia zawodowe. Natomiast na pewno chciałem Państwu powiedzieć, że nikt się nie wstrzeliwuje w temat. Profesjonalizm nigdy nie jest dziełem przypadku. Pasja rodzi profesjonalizm. Profesjonalizm daje jakość, a jakość to jest luksus w życiu. W dzisiejszych czasach szczególnie. I jak słuchałem Państwa cudownych wystąpień, takich naprawdę niezwykłych, bo jeżeli wychodzi człowiek i mówi, że przeciął zeszyt i mówi to z pasją i oddał temu kawałek życia i zapalił do tego innych ludzi i dzwonił czy pisał do Coveya, to to jest niezwykłe. Do tego można słuchać w nieskończoność. Ale jak słuchałem Państwa, to przypomniało mi się to, co powiedział mi kiedyś mój mistrz. I brzmiało to tak. Zmień swoje słownictwo, a zmienisz swoje życie. I przez całe to spotkanie większość prelegentów mówiło, udało mi się zrealizować, udało się to, udało się tamto. A, a więc chciałem Państwu powiedzieć, że ludziom się nic w życiu nie udaje. Wszystko wynika z czegoś. Nigdy nie jest dziełem przypadku. Słowo udało się sugeruje przypadkowość. Niektórzy jeszcze mówią, daj Boże, żeby się udało. E, oczywiście, jeżeli mówimy nie udało się, to zwalamy to na los, ale jeżeli mówimy udało się, to tak naprawdę nie przypisujemy sobie sprawstwa.
Zawsze stojąc przed ludźmi, przed tymi, którymi zarządzamy, przed dziećmi, trzeba powiedzieć: zrobiłeś, zdałeś maturę, zrobiliśmy projekt, zrealizowaliśmy. Za wszystkim stoją ludzie i za wszystkim stoją czasami miesiące i lata ciężkiej pracy. Jak sportowcy wracali z olimpiady i mówili, udało się zdobyć medal, to myślałem sobie, że raczej powinni powiedzieć, warto pracować, warto być konsekwentnym, warto włożyć kawałek życia w to, żeby odnosić sukces. W związku z tym staram się moich dzieci nauczyć tego, co jest najważniejsze, a nauczyłem się tego w pierwszej swojej pracy, w takim okresie formatywnym, kiedy miałem dwadzieścia siedem lat. Pracowałem w gazecie codziennej po dwanaście czternaście godzin na dobę. Pracowaliśmy w systemie, który nazywał się oficjalnie Praca w systemie pożar w burdelu. Nikt nie wie, o co chodzi. Trzeba biegać. A kiedyś się zorientujemy, o co chodziło. Jak patrzę z perspektywy czasu, to dzisiaj wiem, o co chodziło. Tak naprawdę gazeta musi wychodzić w rytmie dziennym. W związku z tym cały zespół musi być skuteczny. Ona nie może wyjść pojutrze, ona musi wyjść jutro. I gazeta nauczyła mnie takiej życiowej skuteczności, czegoś takiego, że albo się jest skutecznym, albo się nie jest. I że skuteczność jest miarą prawdy. I jeżeli człowiek nie jest w życiu skuteczny, to znaczy, że prawda, którą się posługuje, jest nieaktualna. I warto ją zmienić. I słyszałem wiele takich tekstów przez całe życie, typu człowiek się uczy na błędach. Dwa, co nie zabije, to wzmocni. Trzy, podróże kształcą. To wszystko nieprawda. Nie podpisałbym się pod tym i moim dzieciom bym tego nie powiedział. Bo znam ludzi, jestem psychologiem od dwudziestu pięciu lat i znam ludzi, którzy potrafią dziesięć lat walić głową w ścianę i ciągle są zdziwieni, że ich głowa boli, a ściana stoi. Także człowiek się uczy na błędach wtedy, kiedy wie, że je popełnia. Podróże kształcą tak, ale tylko wykształconych ludzi. Ludzie jadą do Egiptu, stoją pod piramidami i mówią, patrz jaka niska, wyższa się wydawała. I to jest koniec refleksji na temat trzech tysięcy lat historii. Jadą do Meksyku i na pytanie jak było, mówią, Meksyk jak Meksyk, ciepło było. A dwadzieścia pięć lat temu szczytem marzeń były wczasy z F W P. A dzisiaj Egipt nie robi wrażenia. No i co nie zabije, to wzmocni. To nieprawda. Co nie zabije, to nie zabije. Wcale nie musi wzmacniać. Potrafi sponiewierać i zostać na całe życie. Dołożyłbym jeszcze dwie maksymy, które za mną gdzieś szły przez całe życie. W życiu trzeba być artystą i dyplomatą i pokorne ciele dwie matki ssie. Też nieprawda. To jest pochwała hipokryzji. Mówisz tak, myślisz nie. Co innego mówisz, co innego myślisz, co innego robisz. Za to się zawsze potem płaci cenę i tutaj wcześniej już moi przedmówcy mówili o prawdzie, o spójności, o integralności takiej wewnętrznej. W związku z tym proszę pamiętać, że człowiek przez całe życie buduje sobie własną prawdę i tą swoją skuteczność opiera na tym, no, co jest jego prawdą, a prawdą jest to, co wynika z naszych doświadczeń. I to jest pewnie najcenniejsze. Kiedyś spytałem studentów trzeciego, piątego roku, jaki mają cel w życiu na najbliższe dziesięć lat. I wszyscy powiedzieli to samo. Stabilizacja. Ja mówię, wiecie, największą miałem, jak mi dysk wypadł, bo byłem ustabilizowany przez miesiąc.
I nigdy więcej nie chciałbym być ustabilizowany. A Staudinger nawet napisał, stabilizacja motylka to szpilka. W związku z tym, jeżeli ktoś niezależnie od tego, ile ma lat, postawi sobie taki cel, ustabilizować siebie, firmę, to to jest droga donikąd. To jest pułapka, proszę o tym pamiętać. Życie nie jest stabilne, nigdy nie było, nigdy nie będzie, zawsze pozostanie tajemnicą. Niezależnie od tego, co byśmy zrobili, jest wiele rzeczy, których nie rozumiemy. Tutaj było dużo mowy o tym, o przyciąganiu pewnych możliwości. Ja jestem zafascynowany dokładnie tym, o czym było mówione, że poprzez ludzi możemy zrealizować wszystkie marzenia. Jeżeli na sali jest sto osób i każdy zna sześćdziesiąt pięć osób, to mamy dostęp prawie do sześciu tysięcy ludzi. W związku z tym, nie wiem jak to jest, może Państwo tego doświadczyli, ale wchodzi się czasami do mieszkania, które się kupuje z drugiej ręki, człowiek nic nie czuje. Wchodzi się do drugiego, nic nie czuje. Wchodzi się do trzeciego i wie, że je kupi. Skąd to wie? Nie wiem. Po prostu wiem. I, i tak naprawdę, jeżeli patrzymy na rozwój, to rozwój, doświadczenie zdobywamy wtedy, gdy wychodzimy poza sferę komfortu i gdy sytuacja wykracza poza nasze pierwotne plany i oczekiwania. Człowiek może doświadczyć czegoś nowego tylko z, wychodząc w coś nowego, w coś, coś z zewnątrz. Jeżeli patrzę na siebie, jak stoję w supermarkecie i wybieram ser, który kupię i tam jest sto dwadzieścia gatunków sera, a ja podchodzę i mówię, goudę poproszę. A za tydzień przychodzę i sobie myślę, Boże, kto to kupuje? Trzeba coś w swoim życiu zmienić, to goudę i królewskiego poproszę. To pojawia się refleksja, po co była cała ta zmiana? Dlaczego nie przychodzimy co tydzień, nie mówimy co tydzień zjem nowy ser, a w tym tygodniu nawet taki, co sam chodzi po talerzu. I jeżeli patrzymy na codzienność, to oczywiście gdzieś naturalnie chcielibyśmy się znaleźć w tym obszarze sfery komfortu, takiego spokojnego życia, gdzie wszystko toczy się bez większych zagrożeń. Natomiast to, co w życiu jest najpięknie, najpiękniejsze, pojawia się kawałek dalej. To jest tak jakbyśmy powoli wypływali na morze. To jest doświadczanie życia. Jedna z najcenniejszych rzeczy, jakie można w życiu osiągnąć, czyli poznać jego smaki. Poznać smak radości, smutku, żalu, tęsknoty, ciekawości. One wszystkie mają swój smak i swoją wibrację, w związku z tym warto ich doświadczać. I jak czasami patrzę na ludzi, to mam wrażenie, że ludzie nie chcą doświadczać. Natomiast w sferze komfortu niewiele może się zdarzyć. Ale to, co jest piękniejsze, jest jeszcze dalej. Następny okrąg, do którego trzeba wejść. I dzisiaj dużo było o tym i z ogromną przyjemnością tego słuchałem. To są marzenia. Marzenia są tam, gdzie jest wolność. A my w osiemdziesiątym dziewiątym roku wywalczyliśmy wolność, a nie bezpieczeństwo. I pewnie nigdy bym do tych marzeń nie dotarł, gdyby nie mój syn. Od dzieci można się bardzo wiele nauczyć. Nie wiem, czy żeście zauważyli, że dzieci są prawdziwe. Dzieci nie udają. Dziecko jak widzi kogoś bez nogi, to mówi, o, pan bez nogi. A mówimy, cicho, przestań. A on nie wie, że nie ma nogi? <laughs> Wie. No to dlaczego mam przestać?
E, mój syn stanął przede mną i powiedział do mnie, miał czternaście lat. Bujając się, powiedział: tato, kup mi taką trampolinę do skakania, w Gosporcie widziałem, sto dwadzieścia złotych kosztuje, kup mi na urodziny. To jest kompletny projekt, nawet Unia płaci za takie projekty. A ja, patrząc na niego, mówię: Jasiu, po co ci taka trampolina? A on patrząc na mnie mówi: żeby skakać, ojciec. W psychologii jest takie pojęcie błysk. To jest moment, kiedy człowiekowi w głowie się wszystko zmienia. Kiedy nagle dociera do niego coś, co było oczywiste od lat, ale teraz nabrało innego wymiaru. I do mnie dotarło, jak miałem trzydzieści siedem lat, że marzenia są po nic. Po prostu po to, żeby je zrealizować. Jeżeli ktoś chce wejść na Kilimandżaro, to idzie na Kilimandżaro. I jeżeli Ingvar Kamprad chciał zbudować Ikeę, to zbudował Ikeę. One są bardzo różne. I one są tak naprawdę ani nienegocjowalne, ani nie podlegają oceny. Marzenia są czymś uroczystym, są czymś odświętnym, natomiast dochodzimy do nich przez taką normalną prozę życia, przez codzienność. Zresztą tutaj była o tym mowa, o mrówczej pracy, ale gdzieś tam dalej są marzenia. I ja w ciągu trzech lat między trzydziestym siódmym a czterdziestym rokiem życia zrealizowałem większość marzeń z dzieciństwa, ale dopiero wtedy. Natomiast takim niezwykłym wydarzeniem było to, co się wydarzyło trzy lata temu, ponieważ mogłem zrealizować swoje największe życiowe marzenie. Zawsze marzyłem o tym, jak jeździłem na kempingi za granicę, żeby nie mieć małego namiotu, tylko żeby tak jak Niemcy mieć porządną przyczepę, kampera. I trzy lata temu postanowiłem, że kupię sobie kampera, że marzyłem o nim dwadzieścia lat, stać mnie na niego i mogę go sobie kupić. I znalazłem taki samochód na mm, Allegro, pojechałem do Łodzi, obejrzałem go, wróciłem do Warszawy, wpłaciłem trzy tysiące zaliczki właścicielowi, czteroletni samochód i wpadłem w depresję. Taki smutek, takie poczucie, nie wiem co dalej. I po paru dniach moja żona mówi, czy ty kupujesz tego kampera, czy nie? Ja mówię, wiesz co, nie wiem. A ona mówi, czego nie wiesz? Ja mówię, nie wiem, czy go kupuję, ale przecież płaciłeś zaliczkę. Ja mówię, tak. Ale coś jest nie tak z nim? Ja mówię, nie, wszystko jest okej. To o co chodzi? Ja mówię, wiesz co? Ja dwadzieścia lat o tym marzyłem. Ja dzisiaj mogę to zrobić. Ja nie wiem, czy ja tego chcę. To jest straszne uczucie. I wtedy ona mówi, Jacek, ty zawsze mi mówiłeś, że marzenia są po to, żeby je realizować. W związku z tym zrób to, bo nie będziesz wiedział, jak to jest mieć kampera. I ja dosłałem dziewięćdziesiąt siedem tysięcy i za sto tysięcy kupiłem czteroletni samochód, który przez jedenaście miesięcy stoi pod domem, bo jest do niczego niepotrzebny. I pojechaliśmy do Chorwacji, wjechaliśmy na kemping, żona poszła na spacer, na spacer, wraca i mówi: Jacek, nasz jest najstarszy, Niemcy mają nowsze.
Czy to ma sens? Jest taki człowiek, którego uznałbym za swojego mistrza, którego uwielbiam, lubię go słuchać, jest niezwykły, ma energię większą niż moje dzieci razem wzięte i ja, bo jak mój syn spuści rano nogi, to mówi: zmęczony jestem. Ja mu jeszcze nic nie zrobiłeś. On mówi: no, a już jestem zmęczony. Po tym człowieku nigdy tego nie widziałem. To jest profesor Bartoszewski. Profesor Bartoszewski ma dziewięćdziesiąt lat. Kiedyś powiedział, że są rzeczy w życiu, które warto i są rzeczy, które się opłaca. I nie zawsze to, co warto, się opłaca. Nie zawsze to, co się opłaca, warto. A więc nie opłaca się kupić samochodu za sto tysięcy, którego utrzymanie kosztuje pięć tysięcy rocznie i jest wykorzystywany przez jeden miesiąc i traci na wartości. Ale warto. Wiecie dlaczego? Bo spełnione marzenia nie mają ceny. Bo to dopiero się rozumie, jak się ma osiemdziesiąt lat i się mówi do wnuków: dziadek zawsze marzył o kamperze. I co, dziadku? A, babcia nie pozwoliła. I nigdy bym go nie kupił, gdyby moja żona powiedziała zupełnie inne zdanie. Typu, tobie się chyba w głowie poprzewracało, ty chyba nie masz co z pieniędzmi robić. Ty kupi sobie grata, który będzie stał pod domem, to bym go nie kupił. Tak ważne jest to, kto nas otacza i kto czasami nas popchnie i powie: zrób, nie bij piany, po prostu zrób. Richard Branson w swojej książce Screw It, Let's Do It dokładnie o tym pisze. Jego rodzice mówi: let's do it. Nie gadaj, zrób. On jest nazywany doktorem yes. Tak, zawsze tak, do przodu. Ale takich miał rodziców. To jest trochę tak, że to, co dajemy innym ludziom, wraca. Kto przywiezie swoją łodzią innego człowieka na drugi brzeg, sam też tam dopływa. Aby zapalać innych, samemu trzeba płonąć. W związku z tym ważne jest to, jakie pole będziecie wokół siebie tworzyli i kto was będzie otaczał i kogo wy będziecie wspierali. Ale naprawdę czasami na niektóre marzenia czeka się lata całe. Jedno z tych marzeń będę realizował w ciągu najbliższych dwóch tygodni. Otwieram w Warszawie na Chmielnej dziesięć swoją autorską księgarnię. Marzyłem o tym lata całe. Możliwość okazała się do zrealiz- okazało się to możliwe do zrealizowania, bo nie, miasto ogłosiło przetarg na pięć takich miejsc w Warszawie, żeby stworzyć takie centrum księgarniowe. W związku z tym na niektóre rzeczy musimy poczekać, niektóre możemy zrobić szybciej. Co jest dalej? Dalej są cuda. Kiedy grupa niepełnosprawnych wchodzi na Kilimandżaro. Kiedy polscy naukowcy w zwykłych warunkach wymyślają produkcję grafenu. Kiedy ludzie potrafią naprawdę zrobić rzeczy, które są niewyobrażalne. Bez nich byśmy stali w miejscu. W sferze komfortów jest spokojne życie, natomiast proszę pamiętać, to jest droga donikąd. I jeżeli człowiek jest gotów wyjść, to naprawdę może doświadczyć tylko więcej, nigdy mniej, nauczyć się więcej. Bycie bohaterem swojego życia to akt odwagi.
O, bycie e, głównym aktorem w filmie pod tytułem Moje życie to akt odwagi. I Churchill powiedział kiedyś, jeśli w życiu brakuje miejsca na odwagę, to inne cnoty są bez znaczenia. Dwoma rękami się podpisuję pod tym. Puk, puk, strach puka do drzwi. Otwiera mu odwaga, a tam nikogo nie ma. I różnica między mną dzisiaj, a mną dwadzieścia lat temu jest taka. dwadzieścia lat temu się bałem i nie robiłem. Dzisiaj się boję i robię. Nauczyłem się żyć ze strachem, traktować go jak sprzymierzeńca. Być może pobyty u Indian pomogły mi. Tam się dowiedziałem, kim jest prawdziwy wojownik. Prawdziwy wojownik to jest człowiek, który zmierza się sam ze sobą. Oni mi powiedzieli tak: Jacek, jak pokonasz sam siebie, to już ci nikt nie stanie na drodze. W związku z tym e, człowiek ma prawo się bać, bo tylko idiota się nie boi. Strach jest sprzymierzeńcem wojownika, ponieważ pozwala być uważnym i czujnym. I jeżeli nauczymy się z nim żyć, to tak naprawdę wszystko się w życiu zmienia. Czym jest odwaga? To cztery elementy. Pierwsze to zaufanie do siebie. To jest jeden z największych życiowych kapitałów. Proszę mi wierzyć. Ufać sobie. Dam radę. A jak nie, dam. A jak nie, dam. A jak się przewrócę, to się podniosę. A jak się nie podniosę, to sobie poleżę. Eee... To jest trochę tak, że jak dziecko zaczyna chodzić, to rodzice mówią: brawo, chodzisz. A przecież wtedy mogliby mówić: słuchaj, trzy dni próbujesz, nie będziesz chodził, będziesz pełzał, nie będziesz chodził. Maciuś chodził po dwóch dniach, koniec, skończyło się. Jak dzieci idą do przedszkola, to rodzice mówią: skończyło się. Jak idą do szkoły, słyszą: skończyło się, będziesz się uczył, laba się skończyła. Potem szkoła średnia, skończyło się. Człowiek się żeni i słyszy: synu, skończyło się. To jest akurat prawda. <laughs> Natomiast zaufanie do siebie nie jest tym samym, co wiara w siebie. Zaufanie do siebie wynika z doświadczenia. Jeżeli przeżyłem tyle, ile przeżyłem, w związku z tym na pewno dam sobie radę dalej. Drugim elementem jest ryzyko. Nie ma życia bez ryzyka, nie ma biznesu bez ryzyka, nie ma możliwości kroku zrobienia do przodu bez ryzyka. Ale żeby zaryzykować, trzeba zaufać sobie. Trzecim są decyzje. Na ogół to ludzi hamuje. Podjęcie decyzji. Chcieliby wszystko przeanalizować. Ja wam powiem, gdzie zapada decyzja o kupnie kampera. Nie w głowie, w sercu. Bo te prawdziwe projekty realizuje się z pozycji serca, nie z pozycji umysłu. Tam jest czysta kalkulacja i tam się opłaca lub się nie opłaca. Ale nie mielibyśmy ani iPadów, ani iPhone'ów, ani wielu innych rzeczy, gdyby człowiek posługiwał się tylko i wyłącznie czystą kalkulacją. I ostatni element to zaangażowanie, życie na cały etat, z pasją. Życie, gdzie człowiek czuje smak tego, co się dookoła niego dzieje.
I jak byłem w Nowej Zelandii, jedno z marzeń, które zrealizowałem mając lat czterdzieści, wziąłem udział w raftingu ekstremalnym. Od tego miejsca do tego jest siedem metrów, to jest bardzo wysoko. Pontony podpływają z dużą prędkością i z dużej wysokości, ja jestem tutaj, wpadają w miejsce, gdzie wir nie pozwala im odpłynąć. To jest impreza dla turystów, sto dolarów kosztuje. To się musi udać. Ale mówiono nam wcześniej, że będziemy się topić i to jest największa atrakcja. Bo topiąc się człowiek doświadcza swoich prawdziwych emocji. Ale na pontonie jest trzech ratowników i wszystko dalej się uspokaja. A dalej zespół się cieszy. To jest jeden ratownik, drugi i trzeci. I czterech turystów. Natomiast te emocje są prawdziwe. Oczywiście, że mógłbym nie wziąć udziału, ale za trzydzieści lat na pytanie wnuka, dziadek, gdzie tam jesteś? Musiałbym powiedzieć, dziadek zdjęcia robił. A dziadek jest tutaj. Chciałbym Państwu powiedzieć, że zwycięzcy nigdy nie rezygnują. Rezygnujący nigdy nie zwyciężają. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli takie poczucie, że straciliście zaufanie do siebie, jeżeli będziecie mieli takie poczucie, to wszystko nie ma sensu, napiszcie do mnie maila. Życzę wam, żebyście nigdy nie stracili radości z tego, co robicie, zaufania do siebie, gotowości do doświadczania strachu i wchodzenia w to, co nowe i nieznane. Idźcie i bądźcie odważni. Dziękuję bardzo.